Wyobraź sobie, że jedna z największych gwiazd Hollywood przechodzi totalną katastrofę, a powód może cię zaskoczyć. Tom Cruise, przez lata uchodzący za niekwestionowanego bohatera ekranów, nagle staje w obliczu najgłębszego kryzysu po tym, jak jego własna córka ujawnia brudne tajemnice z jego przeszłości. Co takiego stało się za kulisami? Jakie skrywane sekrety wyszły na jaw, a które mogą na zawsze zniszczyć jego reputację? Zostań z nami, aby poznać całą prawdę. Relacja Toma Cruise'a z jego córką ponownie znalazła się w centrum uwagi. Aktor, zamiast pojawić się na ceremonii ukończenia szkoły średniej przez swoją córkę, postanowił bawić się na koncercie Taylor Swift. Choć Tom Cruise posiada niemal wszystko sławę, pieniądze i prestiż, brakuje mu jednej rzeczy, która może być cenniejsza niż cała jego fortuna – więzi z własnym dzieckiem. Teraz to właśnie Suri Cruise postanowiła jasno wyrazić swoje stanowisko. Podjęła decyzję, która symbolicznie zrywa jej ostatnie powiązanie z ojcem. Ten wybór niemal krzyczy do świata: nie jestem już jego córką. Co skłoniło Suri do podjęcia tak radykalnego kroku? Czy istnieje jeszcze jakakolwiek szansa na pojednanie między ojcem a córką? A może ta relacja została już ostatecznie pogrzebana? Prawda, która powoli wychodzi na jaw, może wstrząsnąć opinią publiczną. To opowieść pełna dramatycznych zwrotów akcji, skrywanych przez lata sekretów i tłumionych emocji, które w końcu zaczęły wypływać na powierzchnię. Hollywood od dawna kreuje iluzję bajkowych historii, w których zwykli ludzie mogą stać się legendami, a miłość rozkwita jak w najpiękniejszych romansach filmowych. Kiedy Tom Cruise, jeden z największych gwiazdorów kina, publicznie wyznał swoje uczucia aktorce Katie Holmes, cały świat uwierzył, że właśnie rodzi się współczesna baśń. Ich związek rozpoczął się niczym marzenie. W dwa tysiące piątym roku Katie Holmes była obiecującą młodą aktorką. Zdobyła popularność dzięki serialowi Jezioro Marzeń i szybko zyskała uznanie za swój naturalny urok, ciepły uśmiech i magnetyczną osobowość. Miała zaledwie dwadzieścia sześć lat, gdy w jednym z wywiadów zdradziła, że jako nastolatka była zauroczona Tomem Cruise'em. Nikt nie przypuszczał, że niedługo potem zacznie się z nim spotykać. W tym czasie Tom Cruise był już ikoną kina. Po sukcesach takich jak Top Gun, Mission Impossible czy Jerry Maguire nie tylko zyskał status supergwiazdy, ale także stał się ideałem mężczyzny dla milionów kobiet na całym świecie. Gdy w przypływie euforii skakał po kanapie w programie Oprah Winfrey, ogłaszając światu swoją miłość do Katie Holmes, media oszalały. Nikt nie mógł zaprzeczyć, że tych dwoje łączyła wyjątkowa chemia. Hollywood zyskało nową, potężną parę.
Ich romans szybko nabrał tempa i wkrótce para zaczęła planować ślub. Jeśli ktoś myślał, że ich historia miłosna już wcześniej przypominała bajkę, to ceremonia ślubna przebiła wszystkie oczekiwania. osiemnastego listopada dwa tysiące szóstego roku w malowniczym zamku Odescalchi we Włoszech Tom i Katie oficjalnie zostali małżeństwem. Było to jedno z najbardziej spektakularnych wydarzeń roku. Katie wyglądała olśniewająco w sukni zaprojektowanej przez Giorgio Armaniego, a uśmiech Toma nie schodził mu z twarzy. Wszystko wydawało się wręcz doskonałe, tak jak w prawdziwej bajce. Niedługo po ślubie ich życie zmieniło się jeszcze bardziej, na świat przyszła ich córka, Suri Cruise. Urodzona w kwietniu dwa tysiące szóstego roku, od pierwszych dni była jedną z najbardziej rozpoznawalnych dzieci gwiazd. Bycie córką jednego z najpotężniejszych aktorów Hollywood oznaczało, że każda jej publiczna obecność przyciągała uwagę mediów. Miała uroczy wygląd, głębokie niebieskie oczy i delikatne kasztanowe włosy, a każda jej stylizacja była szeroko komentowana. Wydawało się, że Suri urodziła się, by być prawdziwą księżniczką otoczona luksusem, miłością i zainteresowaniem świata. Jednak za fasadą idealnej rodziny skrywały się problemy, o których opinia publiczna nie miała pojęcia. Media widziały Toma Cruise'a zawsze uśmiechniętego i pełnego energii, a Katie Holmes jako kochającą i oddaną matkę. Niewielu jednak zdawało sobie sprawę, że ich małżeństwo zaczęło pękać. Jednym z najczęściej podawanych powodów były przekonania religijne Cruise'a. Był oddanym członkiem kościoła scjentologicznego, co miało ogromny wpływ na jego życie prywatne. Plotki głosiły, że przekonania religijne Toma Cruise'a były źródłem napięć w jego małżeństwie. Katie Holmes, wychowana w wierze katolickiej, zaczęła czuć się nieswojo, jakby stopniowo traciła kontrolę nad własnym życiem. Dodatkowo, napięty harmonogram aktora sprawiał, że para spędzała coraz mniej czasu razem. Podczas gdy Tom angażował się w kolejne wielkie produkcje filmowe, Katie coraz bardziej izolowała się od świata Hollywood, co dla wielu oznaczało poświęcenie kariery na rzecz małżeństwa. Jednak to ich córka, Suri, stała się najważniejszym punktem spornym. Katie pragnęła zapewnić jej życie z dala od wpływów scjentologii, co doprowadziło do narastających różnic między nią a Tomem. Pomimo ich publicznych wystąpień, coraz częściej spekulowano o problemach w związku. W dwa tysiące dwunastym roku, po sześciu latach małżeństwa, Katie zaskoczyła wszystkich, składając pozew o rozwód. Rozstanie przebiegło szybko i bez medialnych skandali, jednak największym szokiem było to, że Holmes otrzymała pełną opiekę nad córką. Wielu zastanawiało się, dlaczego Tom zgodził się na taką decyzję i co działo się za kulisami ich idealnej rodziny. Od tego momentu Suri zaczęła dorastać z dala od ojca, a jej matka zrobiła wszystko, by chronić ją przed światłem reflektorów Hollywood.
Prawda na temat relacji Toma Cruise'a z córką pozostaje znana jedynie osobom bezpośrednio zaangażowanym w tę sytuację. Katie Holmes unika publicznych wypowiedzi na ten temat, być może dlatego, że chce chronić Suri przed medialnym zamieszaniem i niepotrzebnymi spekulacjami. Jednak jedno pytanie wciąż pozostaje otwarte, czy Tom Cruise kiedykolwiek wróci do życia swojej córki. Historia zna przypadki, w których sławne osoby oddalały się od swoich dzieci na długie lata, by później odnaleźć drogę do pojednania. Czy taki scenariusz jest możliwy również w przypadku Cruise'a i Suri? Rozłąka między ojcem a córką trwa już ponad dekadę, co rodzi wątpliwości, czy jakakolwiek więź jeszcze istnieje. Niektórzy psychologowie rodzinni sugerują, że w miarę dojrzewania Suri może sama zapragnąć odpowiedzi i spróbować nawiązać kontakt z ojcem. W końcu to ona zdecyduje, czy chce go ponownie w swoim życiu. Niezależnie od wszystkich teorii jedno jest pewne, historia Toma Cruise'a i jego córki jest bardziej skomplikowana, niż może się wydawać opinii publicznej. Bez względu na to, czy ponownie się spotkają, czy nie, ich relacja pozostaje jedną z największych zagadek Hollywood. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Suri Cruise oficjalnie ukończyła szkołę średnią. Uroczystość odbyła się w United Palace Theatre w Nowym Jorku, a wśród obecnych była jej matka, Katie Holmes. Suri, ubrana w białą suknię i czerwoną togę, przyciągnęła uwagę zarówno mediów, jak i opinii publicznej. Jednak najbardziej zaskakującym momentem ceremonii było ogłoszenie jej imienia: zamiast Suri Cruise użyto Suri Noel. Decyzja o przyjęciu nazwiska matki była szeroko komentowana i uznana za symboliczne odcięcie się od ojca. Wiele osób odebrało to jako wyraźny sygnał, że Suri pragnie samodzielnie kształtować swoją tożsamość, bez ciągłego życia w cieniu słynnego nazwiska Cruise. Wybór drugiego imienia matki, Noel, mógł być także aktem wdzięczności wobec Katie Holmes za lata troski i wychowania. Nieobecność Toma Cruise'a na ceremonii ukończenia szkoły przez jego córkę tylko podsyciła spekulacje na temat ich napiętych relacji. Podczas gdy Suri przeżywała jedno z najważniejszych wydarzeń w swoim życiu, jej ojciec był rzekomo widziany na koncercie Taylor Swift w Londynie. To zestawienie wzbudziło wiele kontrowersji i skłoniło opinię publiczną do zadawania pytań, czy Cruise w ogóle interesuje się życiem swojej córki. Od rozwodu w dwa tysiące dwunastym roku Suri mieszka głównie z matką i ich kontakt z Tomem Cruise'em był ograniczony. Poza spekulacjami na temat ich relacji wiadomo jednak, że aktor nadal spełnia swoje zobowiązania finansowe wobec córki, zapewniając jej środki na edukację oraz utrzymanie. Suri planuje kontynuować naukę na prestiżowym Carnegie Mellon University, gdzie chce studiować modę, co wydaje się być kolejnym krokiem w jej dążeniu do niezależności. Decyzje Suri wyraźnie pokazują jej dojrzewanie i determinację w kształtowaniu własnej przyszłości. Symboliczne odcięcie się od ojca, wybór własnej ścieżki akademickiej i dążenie do samodzielności to dowód na jej siłę oraz niezależność. Tym samym jej historia staje się inspiracją dla wielu młodych kobiet, które chcą podążać własną drogą, niezależnie od oczekiwań i wpływu otoczenia.
Pokonywanie przeszkód i dążenie do spełnienia marzeń to fundamentalne aspekty ludzkiego rozwoju. Choć relacja między Suri a Tomem Cruise'em z biegiem lat uległa osłabieniu, nie można zaprzeczyć, że kluczową rolę w jej życiu odegrała matka, Katie Holmes. To właśnie jej wsparcie, troska i bezwarunkowa miłość pozwoliły Suri na rozwój w atmosferze bezpieczeństwa i wolności, pomagając jej stać się silną i pewną siebie młodą kobietą. Katie przez lata chroniła córkę przed medialnym szumem, jednocześnie dając jej przestrzeń do odnalezienia własnej drogi i samodzielnego budowania przyszłości. Ich niezwykle bliska więź stanowi piękny przykład świętości macierzyństwa i ogromnej siły miłości, która kształtuje życie dziecka i wpływa na jego wybory. Decyzja Suri o publicznej zmianie nazwiska oraz wyborze kariery w branży mody to nie tylko symboliczny moment w jej życiu, ale także inspiracja dla wielu młodych ludzi na całym świecie. Pokazuje ona, że niezależnie od tego, z jakiego środowiska się pochodzi, każdy ma prawo do kreowania własnej przyszłości i podążania za swoimi pasjami. Przez lata była znana jako Suri Cruise, ale przyjęcie nazwiska Noel wyraźnie wskazuje na pragnienie niezależności i odcięcia się od rodzinnego dziedzictwa ojca. To akt odwagi i samookreślenia, który podkreśla jej determinację do budowania własnej tożsamości, niezależnie od sławy rodziców. W przyszłości Suri Noel z pewnością będzie kontynuować swoją ścieżkę w przemyśle mody, zdobywając kolejne szczyty i umacniając swoją pozycję jako niezależna jednostka. Jej historia to opowieść o wytrwałości, odwadze i determinacji w realizacji marzeń pomimo wszelkich wyzwań i przeszkód. Jej metamorfoza skłania również do refleksji nad rolą rodziców w procesie rozwoju ich dzieci. Podczas gdy Katie Holmes przez całe życie była przy niej, wspierając ją na każdym kroku, nieobecność Toma Cruise'a w kluczowych momentach życia Suri uwidacznia, jak istotne jest zaangażowanie obojga rodziców w emocjonalny i społeczny rozwój dziecka. Historia Suri Noel przypomina nam, że niezależnie od pochodzenia, każdy człowiek ma prawo do decydowania o własnej przyszłości. Samodzielność, pewność siebie i konsekwencja w dążeniu do celów są kluczami do osiągnięcia sukcesu i spełnienia w życiu. Dzięki niezachwianemu wsparciu matki oraz własnej determinacji, Suri konsekwentnie buduje swoją pozycję w świecie mody i krok po kroku kreuje swoją przyszłość. Jej droga jest inspiracją dla wielu młodych ludzi, zachęcając ich do odwagi w podążaniu za marzeniami i niestrudzonej pracy na rzecz ich realizacji. Suri Noel udowodniła, że nawet w obliczu przeciwności losu, z determinacją i niezłomną wolą, można pokonać wszelkie trudności i stworzyć życie, jakiego się pragnie. Jej historia jest świadectwem ogromnej siły niezależności i pewności siebie w realizowaniu pasji oraz budowaniu własnej tożsamości w nowoczesnym świecie. Jej publiczna decyzja o zmianie nazwiska i samodzielnym kształtowaniu przyszłości stanowi symbol postępu i prawa młodych kobiet do samostanowienia.
Suri pokazała, że nawet pochodząc z rodziny o wielkiej sławie i mierząc się z presją opinii publicznej, można stanowczo wybrać własną drogę. Zmiana nazwiska to nie tylko decyzja osobista, ale także odważne oświadczenie o niezależności i własnej wartości. Decyzja o zmianie nazwiska przez Suri Noel stanowi symboliczne zerwanie z przytłaczającym cieniem ojca, Toma Cruise'a, oraz próbę zaznaczenia własnej, niezależnej tożsamości. Przyjęcie nowego nazwiska przez córkę jednego z najbardziej rozpoznawalnych aktorów Hollywood to nie tylko osobista decyzja, ale także śmiały, publiczny manifest. Suri, która przez lata była znana głównie jako córka Toma Cruise'a, coraz wyraźniej kreuje swoją przyszłość i tożsamość, stawiając na własne osiągnięcia. Jednak za sensacyjnymi nagłówkami o jej długotrwałym milczeniu czy publicznym odcięciu się od ojca kryje się wiele nieznanych faktów. Czy działania Suri mogą wpłynąć na zmianę opinii publicznej na temat Toma Cruise'a? Jakie tajemnice skrywa relacja ojca i córki, o których nigdy nie mówiły media? I jaka szokująca prawda sprawiła, że historia ich relacji wywołała medialną burzę? Prasa śledziła życie Suri od dnia jej narodzin nie tylko dlatego, że jest córką jednej z największych gwiazd Hollywood, ale także dlatego, że w przeszłości była uznawana za złote dziecko, którym interesowały się wszystkie media. Kiedy jej rodzice, Tom Cruise i Katie Holmes, byli jeszcze razem, Suri była w centrum uwagi jako oczko w głowie obojga. Jednak po głośnym rozwodzie w dwa tysiące dwunastym roku jej historia stopniowo stawała się coraz bardziej tajemnicza. Decyzja Suri o porzuceniu nazwiska Cruise wywołała szerokie reakcje społeczne. Dla jednych był to oczywisty sygnał całkowitego zerwania więzi z ojcem i odcięcia się od jego sławy. Inni uznali to po prostu za naturalny krok w kierunku budowania własnej tożsamości, niezależnej od przeszłości i statusu rodziców. Niezależnie od interpretacji, ta zmiana skłoniła opinię publiczną do ponownego przeanalizowania relacji między Tomem Cruise'em a jego córką z zupełnie nowej perspektywy. Zanim małżeństwo Toma Cruise'a i Katie Holmes dobiegło końca, Suri była oczkiem w głowie swoich rodziców. Zdjęcia ukazujące ją w towarzystwie ojca i matki, czy to na oficjalnych wydarzeniach, czy podczas codziennych spacerów, zawsze wzbudzały ogromne zainteresowanie. Jednak po tym, jak Katie Holmes uzyskała pełne prawa do opieki nad córką, Tom Cruise niemal całkowicie zniknął z jej życia. Według doniesień medialnych, ostatni raz był widziany publicznie z Suri w dwa tysiące trzynastym roku, co tylko podsycało spekulacje na temat ich relacji. Jedna z najczęściej omawianych teorii na temat przyczyn zerwania kontaktu między Tomem a jego córką dotyczy scjentologii religii, której aktor jest oddanym wyznawcą. W ramach jej zasad osoby, które opuszczają sektę, mogą być uznane za persona non grata, nawet dla swoich najbliższych. Ponieważ Katie Holmes po rozwodzie zerwała wszelkie związki ze scjentologią, wielu uważa, że to właśnie ten fakt sprawił, iż Tom Cruise zdystansował się od Suri. Inne źródła twierdzą jednak, że mimo braku bezpośredniego kontaktu, aktor wciąż interesuje się losem swojej córki.
Jeden z informatorów mediów podkreślał, Tom nigdy nie zrezygnował ze swojej roli jako ojciec. Nawet jeśli nie jest fizycznie obecny, dba o to, by Suri miała wszystko, czego potrzebuje. Jednak dla opinii publicznej argumenty te są trudne do zaakceptowania. Jego nieobecność w kluczowych momentach życia córki, od pierwszego dnia w szkole, aż po jej dorastanie, rzuca cień wątpliwości na rzekome zaangażowanie aktora w jej życie. Choć decyzja Suri o zmianie nazwiska i oficjalnym zerwaniu więzi z ojcem była już wystarczająco szokująca, kolejne doniesienia mediów tylko pogłębiały kontrowersje. Jednym z najbardziej dyskutowanych tematów była ogromna suma pieniędzy, którą Tom Cruise miał przekazać córce w ramach funduszu powierniczego. Chociaż aktor nie był fizycznie obecny przy Suri, finansowo spełniał swoje zobowiązania wobec niej. Historia Suri Noel jest dowodem na to, że nawet osoby wychowane w blasku reflektorów mogą wybrać własną ścieżkę i kształtować przyszłość na swoich zasadach. Jej decyzja o odrzuceniu słynnego nazwiska i budowaniu życia na własnych warunkach to wyraz niezależności i siły charakteru. Z jednej strony, jej wybory są inspiracją dla młodych ludzi, którzy pragną wyzwolić się spod presji rodzinnych oczekiwań. Z drugiej, rzucają nowe światło na skomplikowaną relację z ojcem, która mimo lat milczenia wciąż budzi ogromne emocje wśród opinii publicznej. Tom Cruise przez wiele lat pełnił swoje obowiązki finansowe wobec córki, Suri, zapewniając jej komfortowe życie. Regularnie przekazywał rocznie kwotę wynoszącą aż czterysta tysięcy dolarów od momentu, kiedy była dzieckiem, aż do jej osiemnastych urodzin. Ponadto stworzył specjalny fundusz powierniczy, który Suri mogła rozpocząć wykorzystywać po osiągnięciu pełnoletności, z pełną kwotą dostępną po jej trzydziestych urodzinach. Zawartość tego funduszu miała być wartych dziesiątki milionów dolarów. W dodatku Tom Cruise pokrywał wszystkie koszty związane z edukacją córki, w tym opłaty za studia na Uniwersytecie Carnegie Mellon, wynoszące sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów rocznie. Takie działania wywołały podział opinii publicznej. Część ludzi uważa, że Tom Cruise pozostaje odpowiedzialnym ojcem, mimo że nie okazywał swoich uczuć w tradycyjny sposób, natomiast inni twierdzą, że pieniądze nie zastąpią obecności ojca w życiu córki. Faktem jest, że mimo ogromnych finansowych wsparć, jakie Cruise zapewnił, emocjonalna przepaść pomiędzy nim a Suri jest niezaprzeczalna. Może to zmienić postrzeganie Tom Cruise'a przez opinię publiczną? Dla niektórych fakt, że ojciec zadbał o komfort córki, świadczy o tym, że wciąż się nią opiekuje, mimo że jego praca aktorska zajmowała go przez większość życia. Być może Tom Cruise uważa, że najlepszym sposobem, aby wspierać córkę, jest zapewnienie jej dostatniego życia. Z drugiej strony, jego długotrwała nieobecność pozostaje nieodpartym pytaniem. Wielu uważa, że prawdziwy ojciec, bez względu na to, jak bardzo jest zajęty karierą, zawsze znajdzie czas, by uczestniczyć w ważnych momentach życia swojej córki. Suri Noel wkroczyła w dorosłość, nie mając ojca przy sobie. Dokonała odważnego kroku, zmieniając swoje nazwisko na Noel, aby podkreślić swoją tożsamość i pisać własną historię życia.
To nie tylko osobista decyzja, ale także głośne oświadczenie, które ma znaczenie nie tylko dla Toma Cruise'a, ale także dla całego świata. Bez względu na to, jak publiczność postrzega Toma Cruise'a, nie można zaprzeczyć, że przez długie lata nie było go w życiu jego córki. Choć są powody tej nieobecności, nie zmienia to faktu, że Suri dorastała bez ojca. Mimo tego jej historia to inspiracja dla innych, świadcząca o sile, niezależności i zdolności do przezwyciężania ogromnego cienia ojca o światowej sławie. Może w przyszłości Tom Cruise i Suri Noel będą mieli szansę na ponowne połączenie, a może Suri będzie kontynuować swoją drogę sama, bez obecności ojca. Niezależnie od tego, historia Suri Noel to już nie tylko historia córki Toma Cruise'a, ale młodej kobiety, która odważyła się stanąć w obronie siebie i walczyć o własny los. Życie jest długą książką, a historia pomiędzy Toma Cruise'em a jego córką Suri Noel jeszcze się nie zakończyła. Po wielu latach ciszy Suri podjęła odważną decyzję, rezygnując z nazwiska Cruise, aby podkreślić swoją tożsamość nowym imieniem. Ale czy oznacza to, że jej relacja z ojcem jest definitywnie zakończona? Czy istnieje jeszcze szansa na uzdrowienie tej, wydawałoby się, zniszczonej więzi ojciec-córka? A co ważniejsze, jak ta historia wpłynie na wizerunek Toma Cruise'a, który nadal uchodzi za jedną z największych legend hollywoodzkich? Jego długotrwała cisza przez ponad dekadę, jeśli chodzi o jego córkę, postawiła pytania o ich więź i sprawiła, że wielu zastanawia się, czy pojednanie jest jeszcze możliwe. Choć przyszłość jest nieprzewidywalna, istnieją trzy możliwe scenariusze. Pierwszy to próba Toma Cruise'a ponownego nawiązania kontaktu z córką. Jako osoba ambitna, dążąca do perfekcji w swojej karierze, może postanowić przenieść tę samą determinację na życie osobiste. Być może uzna, że nadszedł czas, by spróbować odbudować relację z córką, zwłaszcza że Suri dorosła i może mieć inne podejście do ojca. Źródła bliskie Cruise'owi twierdzą, że nadal śledzi życie córki z daleka, co daje nadzieję na możliwą odbudowę więzi. Drugi scenariusz to kontynuowanie życia przez Suri bez ojca. Suri, teraz już Suri Noel, dorastała bez Toma Cruise'a, przechodząc ważne etapy życia bez jego obecności. Jej decyzja o zmianie nazwiska może być oznaką chęci zerwania więzi. Jeśli tak, może być już za późno na jakiekolwiek próby pojednania, zwłaszcza że przez lata to matka, Katie Holmes, była dla niej główną opoką. Trzeci scenariusz to niespodziewane spotkanie, ale nie od razu. Choć sytuacja obecnie wydaje się trudna, historia Hollywood pokazuje, że z czasem wiele relacji może zostać naprawionych. Suri może potrzebować więcej czasu, aby zrozumieć przyczyny nieobecności ojca i zmienić swoje spojrzenie na tę sytuację. Tom Cruise, mimo swojego napiętego grafiku, może dojść do momentu, w którym nie będzie już stawiał kariery na pierwszym miejscu, co otworzy drogę do próby odbudowy relacji z córką. Choć nie zatrzyma to utraconych lat, może stanowić nowy początek. Relacje Toma Cruise'a z jego córką stały się tematem pełnym kontrowersji przez lata.
Choć wielu nadal podziwia jego talent, inni są zawiedzeni jego nieobecnością w życiu córki. Prawda jest taka, że mężczyzna może być legendą w swojej karierze, ale w oczach niektórych może pozostać niedoskonałym ojcem. Suri, publicznie oddzielając się od niego, może wpłynąć na postrzeganą reputację Toma Cruise'a na kilka sposobów. Po pierwsze, krytycy, którzy już wcześniej wyrażali niezadowolenie, będą mieli teraz jeszcze silniejszy powód, by go potępić. Po drugie, wizerunek osobisty aktora, mimo jego statusu w Hollywood, może odbić się na projektach filmowych, choć jego filmy nie stracą popularności, to publiczność może zacząć go postrzegać inaczej. Wreszcie, fani Toma Cruise'a, choć niektórzy pozostaną wierni, mogą poczuć się rozczarowani i zacząć wątpić w prawdziwą naturę swojego idola. Historia Toma Cruise'a i Suri Noel to nie tylko temat dla mediów, ale opowieść o rodzinie, miłości ojca do córki i o tym, co dzieje się, gdy życie zawodowe zderza się z prywatnym. Dziś wydaje się, że pomiędzy nimi jest zbyt duża przepaść, by ją natychmiast pokonać, ale czas potrafi wszystko zmienić. Może kiedyś Tom Cruise znajdzie sposób, by wrócić do życia swojej córki, a może Suri pójdzie swoją drogą, nie oglądając się za siebie. Na zakończenie przypominam słowa z Pisma Świętego: miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, jeden Korona trzynaście i cztery dziesiąte. Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał. Jeśli chcesz poznać więcej historii, subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.